Tak, to przypomina znakomicie taką, można powiedzieć, absolutnie stuprocentową armatę propagandową z okresu tak zwanego minionego, czyli walkę o wolność i demokrację, która była toczona przecież w komunizmie wręcz o zbawienie i przyszły dobrobyt, walka z imperializmem. To są takie, można powiedzieć, słowa, hasła, które się rzuca i to najwyraźniej działa, tak? I powiedzmy na zachodzie Europy tam był inny system sterowania społeczeństwa, tam właśnie nie odwoływano się do tych górnolotnych tak zwanych pseudoidei, tylko wprost zaapelowano do, jak to się mówi, najniższych instynktów i spróbowano sformatować społeczeństwo poprzez tak zwany konsumpcjonizm, co wydaje się, że nawet się skutecznie udało.
No mi to też przypomina troszeczkę koncepcję znaną z komunizmu, tego wroga ludu. Wróg ludu jest w tej chwili tym koronawirusem. No i wszyscy władcy nas przed tym wrogiem ludu chronią, no bo ten wróg ludu się próbuje dobrać do zdrowia tego ludu w bardzo taki bezpośredni sposób. I rzeczywiście, tak jak tutaj też w jednym z poprzednich programów opowiadałem, komuniści, którzy cały czas funkcjonują między nami w establishmencie, w elicie wiedzy, w elicie władzy, zaczynają, tak jak ten słynny Słoweniec Žižek w książce o pandemii, przedstawiać tę pandemię jako środek prowadzący wprost do takiego komunizmu 2.0, do wprowadzenia komunistycznego rządu wszechświatowego.